Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty.
Siemanko, cześć, witajcie w kolejnych autodetailingowych testach. Dzisiaj testujemy K2 Auron Strong. Do tej pory pojawił się już test K2 Auron, ale dzisiaj mamy wersję mocniejszą, akurat idealną do naszego auta, które jest w stanie wskazującym. Powróciło na salony, moi drodzy, spójrzcie co. Dokładnie to Stahlblau Metallic E46. Wróciło nasze auto od blacharza, jest mega brudne, chociaż ten brud w środku nie jest spowodowany tylko tym, że był w zakładzie blacharskim, a przede wszystkim brakiem jakiegokolwiek dbania o ten samochód przez użytkownika. Niestety ja nie jestem użytkownikiem, mogę tylko na nim testować, aczkolwiek auto jeździ wciąż u nas w rodzinie. Chodźcie i zobaczcie, jak wygląda skóra z bliska i przejdziemy zaraz do przetestowania. Zobaczymy sobie, jak ta mocna chemia ma sobie poradzić z doczyszczeniem naszych foteli. Moi drodzy, spójrzmy jeszcze, co mamy w naszym secie, w naszym komplecie, takim rymem. Czyli mały unboxing. Co tutaj mamy? Mamy pianowniczkę. Gdzieś mi się zablokowała. Mamy pianowniczkę ze środkiem, więc fajna opcja, tak, aby nie nawodnić zbytnio naszej skóry, czyli dozować piankę, czyli jak najbardziej profesjonalnie. Mamy K2 oryginalną. Mamy mikrofibrę żółtą, ciętą laserowo, bardzo fajnie, jak chodzi o lakier. A w przypadku skóry tutaj nie będzie miał większego znaczenia, dlatego że nie porysujemy, ale fajna opcja. I mamy Auron Protectant, czyli środek konserwujący skórę. Możemy teraz przetestować śmiało. Mamy wszystko, co jest potrzebne. Moi drodzy, możemy jeszcze z tej mikrofibry zrobić taki właśnie gangsterski myk, czyli gangsta, Nowy Jork, mikrofibra, te sprawy tutaj i możemy wjechać. Albo jak w tym aucie by naprawdę śmierdziało, to też byłaby dobra opcja. Tymczasem mamy tą skórę, tak jak widzicie, wyświechtana. To jest idealna nazwa na tą skórę. To jest idealna metafora i nie tylko, a właściwie dosłowne określenie, jak ona wygląda. Nie wygląda zbyt dobrze. Mamy nadzieję, że będzie wyglądać chociaż troszeczkę lepiej, bo na pewno jest bardzo brudna. Patrząc na to, co się dzieje wokół, nie patrzcie, nie pokazuj wszystkiego, bo tu się robi po prostu słabo. To nie jest dobrze, to jest mało powiedziane, jest bardzo źle. My sobie tutaj oczywiście zrobimy przed i po. I ten element czyścimy, ten element zostawiamy. Reszta tutaj już właściwie nie ma znaczenia. Bierzemy naszego auronka. Teraz spianujemy go, o, elegancko. Bardzo fajnie. I wjeżdżamy w element. Nie ma co się czaić. Trzeba czyścić. Obfita pianka.
I moi drodzy, możemy przejść teraz do dalszego czyszczenia. Ja już widzę, że ta pianka jest zabrudzona, czyli środek fajnie będzie nam tutaj działał. Dam jeszcze troszeczkę. Przejdę dalej. Tak naprawdę, żeby wyczyścić tą skórę, to będzie minimum 2 razy. Zapach też dosyć przyjemny. Nie jest to zapach skórzany, tak jak w przypadku środków na przykład Gliptona stricte, ale jest taki odżywczy. Taki nawiązujący, można powiedzieć. Jeszcze tutaj na dole poprawimy tak, żeby naprawdę ta skórka. Co jeszcze tutaj mamy? Tak, aby było idealne porównanie, możemy zrobić boczek naszego sportowego fotela BMW E46, który dokładnie w tym roku ma 19 urodziny, a właściwie to auto ma już 20 urodziny, więc w sumie kondycja tego wnętrza na to, jak było poszanowane przez całe życie, można powiedzieć, jest i tak całkiem niezła. No i teraz tak naprawdę najważniejszy test. Mamy nową mikrofibrę, całkowicie nową mikrofibrę. Tak jak widzicie, jest idealnie czysta. Zobaczymy, ile brudu zejdzie. To jest najciekawszy moment. To jest inauguracja tego testu i kulminacyjny moment. Oj, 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 nie pokażę wam teraz. Nie będę sobie odbierał tej przyjemności. Zbiorę całą piankę. Zbiorę całą piankę i dopiero wtedy wam pokażę, co tutaj możemy znaleźć. A jest naprawdę wiele. Moi drodzy, no. Ha. Jeździć na takim czymś raczej nie jest zbyt przyjemne. Jak mamy całą tapicerkę w ten sposób zabrudzoną, to na pewno zapach w samochodzie będzie równie przyjemny i atrakcyjny dla wszystkich użytkowników. No tak czy siak, wygląd zaraz ocenimy, jak się zmienił. Ja jeszcze dodatkowo ją dotrę i jeszcze raz ją przepiorę. Zobaczymy teraz, ile jeszcze tego brudu gdzieś tam pójdzie, bo wiadomo, że idealnie nie zebraliśmy tego. Więc jeszcze raz szybciutko wrzucimy timelapsika, ja to czyszczę, wycieram i sprawdzamy wygląd.
Baby, give me feels of ecstasy.
Ecstasy. Can't live without, I need you next to me. Hey, I need.
Moi drodzy, czas zobaczyć, jak wygląda czyszczenie, a właściwie efekt po czyszczeniu Aura Strong. Tak jak widać zresztą, mamy tutaj taką sytuację ciekawą. Po prostu jest wyczyszczony element, jest dużo suchszy, jego wygląd jest bardziej matowy. I tak jak widzicie, znacznie odznacza się względem wyświechtanej skóry, czyli takiej zatłuszczonej, załojonej, brudnej, po prostu tłustej. Przez masę, masę, masę godzin <laughs> nieczyszczenia Ach kurde, aż mi tutaj smutno się mówi o tym samochodzie. Kiedyś ja nim jeździłem, a teraz w takim jest okrutnym, biednym stanie, niezadbany. No trudno. Tak czy siak, efekt macie. Widzicie, różnica jest naprawdę widoczna gołym okiem, nawet nie musicie ubierać swojego oka, tylko gołym okiem jest widoczna różnica. A teraz przejdziemy do konserwacji aury, z zestawu aury, czyli do środka typu protectant, czyli ochraniający środek, nawilżający naszą skórę. Mamy pozostawić go tylko do wyschnięcia. Więc idę po aplikator, również K2 w tym wypadku, bo mamy aplikatory. To zrobimy tak, aby wszystko było firmowe, jednej firmy. Dajemy nasz konserwant, w tym wypadku akurat on jest dosyć płynny, gdzieś nam się tutaj polał. Ale zaraz sobie zaaplikujemy na naszą skórę. Zapach jego jest taki sam jak we wcześniejszym naszym teście, czyli dosyć przyjemny, taki świeży. Nie jest to zapach skóry, tak samo jak w przypadku cleanera. Czyli tutaj nie wpływamy na dodatkowy bodziec, jak chodzi o zapach skóry, który jest jakimś dodatkowym czynnikiem, dodatkiem, tak? Tylko mamy tutaj oryginalny zapach wnętrza po po prostu czyszczeniu. Mi na przykład podobają się mocne zapachy skórzane. Mojej kobiecie na przykład nie podoba się i ona by nie wykorzystała na przykład chemii typu Glipton, gdzie ten czynnik jest bardzo mocny. Więc to może być i aspekt pozytywny i negatywny. Każdy musi wybrać środek, który mu odpowiada. Mamy zakonserwowane wstępnie. Oczywiście my tutaj mówimy o efekcie, tak? My dzisiaj chcemy pokazać Wam efekt na tej zniszczonej, zapuszczonej właściwie tapicerce. Nie robimy tutaj idealnie tego wszystkiego, żeby tutaj nie wiadomo co uzyskać, jak chodzi o czyszczenie. Nie będziemy teraz odkurzać wszystkich zakamarków, wszystkich elementów, żeby tutaj podbijać, hypować i tak dalej, i tak dalej, tylko robimy prawdziwy efekt na zniszczonej tapicerce, taki jaki uzyskujemy dosłownie tutaj w kilka minut działania z tymi kosmetykami. Moi drodzy, tak wygląda zakonserwowana skóra. Wygląda o wiele lepiej, dlatego że jest zarazem przyciemniona, ale jednak matowa. Po tamtej stronie widać no, zatłuszczenie, tak? Niby wszystko fajnie, może komuś odpowiada taki efekt brudnej skóry. Mi się osobiście nie podoba i taka skóra wyczyszczona wygląda milion razy lepiej, a zarazem nie jest sucha i jest nawilżona.
Czyli tutaj nasz konserwant jak najbardziej działa, dlatego że chociażby wygląda inaczej. Zostawiłem tutaj na środku taką brzydką część, którą po prostu robiliśmy wcześniej. To tutaj mieliśmy same odtłuszczenie, tak? Tak wyglądało samo odtłuszczenie, zatłuszczenie, samo odtłuszczenie, a tutaj już element zakonserwowany. No, powiedzcie sami. No chyba wygląda lepiej. Moi drodzy, dotarliśmy naszą skórę. Odczekałem te 3 minuty, które były odpowiednie do jej nawilżenia. Oczywiście takie nawilżanie możemy powtarzać w przypadku takiej sytuacji, kiedy skóra cały czas, cały czas pije ten środek. Znowu trzeba dołożyć, aż do czasu, kiedy przestanie po prostu wchłaniać nasz środek konserwujący. To jest naprawdę fajne rozwiązanie. Tutaj ta różnica po przejechaniu się paru teraz kilometrów, musieliśmy po prostu przerwać ten odcinek, miałem bardzo ważny telefon, jest znacząca. Jest różnica widoczna. Wciąż jest widoczna, nie wyślizgałem tego efektu, to znaczy on nie znikł, tak jak było wcześniej. Skóra tutaj jest bardziej matowa, mimo tego, że jest zakonserwowana, nawet w dotyku nie jest tak śliska, a ta jest po prostu brudna. Więc jest to efekt permanentny. Naprawdę wyczyściliśmy i zakonserwowaliśmy naszą skórę. A więc co? Auron Strong czyści, tak jak w tym wypadku, bardzo ładnie poradził sobie z bardzo mocnym zatłuszczeniem, bardzo mocnym zabrudzeniem tej skóry. Protectank, tak jak widzicie, delikatnie zmienił, że ta skóra nie jest taka sucha, aczkolwiek nie jest mocno nabłyszczona. Jest to fajny efekt dla kogoś, kto nie lubi mocno nabłyszczonej skóry, która się po prostu bardzo, bardzo, ale to wtedy świeci po takim środku. Tutaj mamy po prostu takie stonowane podejście do konserwacji i dobre właściwości czyszczące cleaneru. Tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia do kolejnych produkcji. Zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz. W komentarzu możecie napisać, co byście chcieli, aby pojawiało się na kanale. Czy są jakieś może nowe pomysły, które mógłbym zrealizować, jak chodzi o autodetailing albo po prostu o motoryzację. Sprawdźcie Facebook i Instagram, oczywiście tam zobaczycie troszeczkę innego mnie, a jak zobaczycie wcześniejsze filmy na Facebooku, będziecie mogli zobaczyć moją metamorfozę. Powiedzcie, czy wolicie mnie, tego, który jest teraz, czyli dosyć luźno, czy bardziej spięto, bardziej profesorskim tonem opowiadanie o autodetailingu. Tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia do kolejnych produkcji. Na razie.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put her.